Lato roku dwa tysiące piętnastego zaczyna się powoli wycofywać. Od jutra chłodniej i wciąż będą pojawiać się systematyczne, choć przelotne opady. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy na krańcach południowo-wschodnich lokalnie popada, miejscami utworzą się mgły i zamglenia. Również na Pomorzu niewykluczone słabe opady. W niedzielę początkowo sporo przejaśnień z wyjątkiem północno-zachodniej części kraju i południowo-wschodniej, gdzie będzie się chmurzyć i padać, chwilami mocniej. W ciągu dnia strefa chmur i opadów obejmie niemal cały kraj. Nad morzem niewykluczone burze. Na wschodzie początkowo największe szanse na przejaśnienia. Temperatura z trudem osiągać będzie piętnaście siedemnaście stopni, na wschodzie osiemnaście. Ciśnienie powoli spada i w Warszawie barometry pokażą dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali, ale po południu zacznie rosnąć. Wiatr chwilami silniejszy, mocniej powieje na zachodzie w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, na wybrzeżu do siedemdziesięciu pięciu, a wysoko w Sudetach do dziewięćdziesięciu pięciu. W poniedziałek najwięcej słońca od Pomorza po Śląsk. Poza tym miejscami chmury z przelotnymi opadami. Mocniej popada na północnym wschodzie, a na Suwalszczyźnie gdzieniegdzie zagrzmi. Wiatr wciąż dokuczliwy, chwilami silniejszy. Nadal chłodno od piętnastu do osiemnastu stopni. We wtorek wiatr osłabnie, pogodnie będzie głównie na zachodzie. W pozostałej części kraju słońce na zmianę z chmurami i opadami. Druga część tygodnia zapewni więcej chwil ze słońcem i miejscami do dwudziestu stopni. Do zobaczenia wieczorem.